Polska Izba Mediatorów to organizacja, która odgrywa kluczową rolę w promowaniu i rozwijaniu mediacji jako metody rozwiązywania sporów w Polsce. Jej celem jest stworzenie platformy, która wspiera mediatorów oraz wszystkich zainteresowanych tym procesem. Mediacja to skuteczny sposób na unikanie kosztownych i długotrwałych procesów sądowych, oferując strony możliwość dojścia do porozumienia w sposób konstruktywny i mniej konfliktowy. Jednym z głównych zadań Polskiej Izby Mediatorów jest edukacja społeczeństwa na temat korzyści płynących z mediacji. Mediacja nie tylko pozwala na rozwiązanie konfliktu, ale również sprzyja utrzymaniu dobrych relacji między stronami. W przeciwieństwie do tradycyjnych procesów sądowych, które często kończą się podziałem na zwycięzcę i przegranego, mediacja skupia się na współpracy i zrozumieniu, co może prowadzić do bardziej trwałych i satysfakcjonujących rozwiązań. Polska Izba Mediatorów organizuje również szkolenia i warsztaty dla przyszłych mediatorów oraz osób chcących rozwijać umiejętności negocjacyjne. Programy te są dostosowane do różnych potrzeb uczestników, zarówno tych, którzy mają doświadczenie w mediacji, jak i tych, którzy stawiają pierwsze kroki w tej dziedzinie. Dzięki tym aktywnościom Izba przyczynia się do podnoszenia standardów mediacji w Polsce, a także do tworzenia sieci profesjonalistów gotowych do pomocy w rozwiązywaniu sporów. Kolejnym istotnym aspektem działalności Polskiej Izby Mediatorów jest współpraca z innymi instytucjami oraz organizacjami. Wspólnie z sądami, uczelniami oraz organizacjami pozarządowymi Izba promuje mediację jako alternatywę dla tradycyjnych form rozwiązywania sporów. Tego rodzaju partnerstwa są niezbędne do budowania świadomości na temat mediacji oraz jej zalet w różnych środowiskach. Podsumowując, Polska Izba Mediatorów to istotny gracz w polskim systemie prawnym, który promuje mediację jako skuteczną i efektywną metodę rozwiązywania sporów. Jej działalność na polu edukacji, współpracy oraz podnoszenia standardów mediacji przyczynia się do większej akceptacji i zastosowania tej metody w różnych aspektach życia społecznego i gospodarczego. Zachęcamy do zapoznania się z jej działalnością oraz do wspierania mediacji jako sposobu na budowanie lepszych relacji i rozwiązywanie konfliktów w sposób konstruktywny.